Dolnośląski Kongres to największa debata o przyszłości i rozwoju Dolnego Śląska, a także o najaktualniejszych wyzwaniach. W tym roku odbył się pod hasłem Bezpieczny Dolny Śląsk, Bezpieczna Polska, wspólna odpowiedzialność, wspólna przyszłość. Miejsce spotkania, port lotniczy we Wrocławiu, nie było przypadkowe. Trwa przebudowa lotniska zarówno w części cywilnej, jak i wojskowej. Wrocław stanie się centralną bazą wojsk sojuszniczych w Polsce.
To jest inwestycja na kilka lat, na dwa miliardy, z nie tylko inwestycją w infrastrukturę związaną z pasami startowymi, drogami kołowania, miejscami do postoju, odpowiednim udźwigiem tych dróg, ale również z całym zapleczem logistycznym, pasażerskim i cargo po stronie nie tylko cywilnej, ale zupełnie nowych terminali po stronie wojskowej, z możliwością nocowania, zakwaterowania około pięciuset osób, z możliwością zaopatrzenia w paliwo w dużo większym stopniu niż ma to miejsce dzisiaj. Więc wielka inwestycja wojskowo-cywilna podwójnego zastosowania. I to stanowi dobry przykład współdziałania Polski lokalnej, regionalnej z działaniami na rzecz bezpieczeństwa całej naszej ojczyzny. Nie ma bezpieczeństwa Polski bez silnych regionów i bezpieczeństwa w tych regionach.
To wyjątkowy i historyczny dzień dla Dolnego Śląska, podkreślił marszałek województwa dolnośląskiego Paweł Gancarz. Jednym z najważniejszych punktów wrocławskiego kongresu było podpisanie listu intencyjnego w sprawie utworzenia Dolnośląskiej Inicjatywy Zbrojeniowej. Jej sygnatariuszami zostali Ministerstwo Obrony Narodowej, Samorząd Województwa Dolnośląskiego, Polska Grupa Zbrojeniowa oraz dolnośląscy przedsiębiorcy sektora zbrojeniowego.
Przypomnę, Dolny Śląsk to jest też miejsce, powiat bolesławiecki, gdzie zlokalizowany jest Fort Trump, czyli to miejsce, gdzie będzie stacjonowało kilka tysięcy amerykańskich żołnierzy. I Dolny Śląsk to jest też to miejsce, gdzie są potężne dwa zakłady zbrojeniowe, czy to Jelcz, Laskowice, czy Czernica, wojskowe zakłady łączności. Korzystając z tych naszych doświadczeń, korzystając z tych dużych inwestycji, ale też z tego, że te podmioty publiczne z branży zbrojeniowej są zlokalizowane na Dolnym Śląsku, chcemy wykorzystać też potencjał dolnośląskich firm, które są już obecne w przestrzeni zbrojeniowej.
Dyskusję podczas kongresu zdominowała rola regionów w systemie bezpieczeństwa państwa, współpracy cywilno-wojskowej oraz budowaniu odporności społecznej wobec zagrożeń międzynarodowych. Czy Dolny Śląsk jest bezpieczny i co jeszcze można zrobić, by ten poziom bezpieczeństwa podwyższyć?
Po pierwsze to szkolenia i nauczenie się od nowa tych procedur, które nasi tak naprawdę dziadowie i ojcowie mieli wpojone.
Po drugie, na pewno musimy zmienić zasady kreowania i projektowania różnego rodzaju budynków i przestrzeni publicznej. Na pewno wiele domów jednorodzinnych jest teraz projektowanych bez podpiwniczenia. Kiedyś były to naturalne miejsca schronienia się na wypadek sytuacji kryzysowej. Musimy się nauczyć tworzyć miejsca bezpieczne pod kątem na przykład dużych zdarzeń takich losowych jak czy to są pożary, czy ewentualnie poważniejsze jakieś ulewy, wystąpienia wód. Te wszystkie rzeczy tak naprawdę dopiero ponownie przyswajamy i wpajamy, tak naprawdę wdrażamy w inwestycje.
Uczestnicy kongresu podkreślali, że gwarancją stabilności bezpieczeństwa kraju i regionów są inwestycje i nowoczesna infrastruktura. To nasza polisa ubezpieczeniowa. Jej bardzo istotnym elementem jest transport.
Staramy się naszą tak zwaną infrastrukturę krytyczną, czyli nasze bazy remontowe chronić tutaj. E, mamy bardzo nowoczesne systemy strzegące e, naszej infrastruktury, czyli pociągów, bo proszę sobie też wyobrazić, e, no, że można przecież, no nie chcę tutaj straszyć, ale no, widzimy, jakie ataki mogą być, czy hakerskie, tutaj przede wszystkim informatyczne, o to dbamy, ale także bezpośrednio atakować infrastrukturę kolejową, czy też właśnie przewoźników, jeśli chodzi o pociąg. I tutaj no, staramy się współpracować i z policją, tu z komendantem wojewódzkim mieliśmy ostatnio spotkanie, ale także przede wszystkim dbać o cyberbezpieczeństwo.
Dolnośląski Kongres Samorządowy od lat jest miejscem merytorycznej debaty i wymiany doświadczeń między administracją, nauką i biznesem. Tegoroczna edycja poświęcona bezpieczeństwu w jego wielu wymiarach, od militarnego przez energetyczny po społeczny, przypomina, że tylko współpraca i wzajemne zaufanie mogą zagwarantować stabilną przyszłość Dolnego Śląska i całej Polski.